O!
Co? O!
Wszędzie niepokoje.
Od, od razu, na starcie. O, w ogóle witamy w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Shogun Co-op.
Jak ja dawno w to nie grałem. Czekaj.
No, parę dni nie graliśmy. Czekaj, muszę sobie stopera ustawić, bo staram się ogólnie zabić swój telefon, który dostałem nowy, tego Samsunga. A że tak zabijam go trzeci dzień, to stwierdzam, że wytrzymał baterię na cholerę. I tam wszystko mu daję, wiesz, tam filmy na nim puszczam, muzykę na nim puszczam i tak wiesz, non stop, non stop, on kurwa dalej trzyma. Energia mu się produkuje normalnie.
Czekaj, którym tu się strzelało? A, wiem.
Jak to strzelało? Tu się nie strzela. No to widzę, że masz do przejęcia z powrotem swoje Kawakachi.
Wow! No właśnie idę tam.
A na czym ja to skończyłem ostatnio? Na... Aha, zniszcz... musiałem ogarnąć północ. Dobra, to ja sobie, sobie zrobię teraz. Widzę, że miałem niepokoje spore. To tak samo. W Hida jest zwolnieni z podatków są, Jezus Maria. Tutaj jakieś zniszczone farmy. Też są zwolnieni z podatku? Nie. To co? Ty sobie przejmujesz tam swojego wasala na Kozokukę, Echigo i idziesz na datę, nie?
No ja już w sumie trochę idę na datę. Czyli gdzieś mój... A tu jest mój D I mój, o. Kurwa, tylko ten...
<laughs> Ja może wreszcie naprawię Dojo Naginat.
Ten mój...
<laughs> W stolicy.
Lol. No to ja chyba będę trzecią armię werbował.
Tak w zasadzie to ta kampania jest już chyba praktycznie wygrana, bo oni nie są w stanie nam się przeciwstawić.
W sumie.
Bo zniszczyliśmy najtrudniejsze rody. No to prawda, hmm, ale to znaczy podsumowując, ja zniszczyłem, bo można by to opisać jako żeśmy Bohuna usiekli.
Tak?
No.
Co ty nie powiesz?
To jest u mnie głową rodziny.
Ja.
Mam takiego... <laughs> Nie, chciałbyś. Mam takiego zajebistego syna. A, ja straciłem Echizen. No to już wiem, co muszę zrobić. No, spoko. To jest to pojebane kojiki. Jeszcze.
Pojebany?
No, przecież ta religia się utrzymuje bardzo długo. I ogólnie mi przeszkadza.
Dzisiaj sobie Red Alerta jeszcze dwójkę zainstalowałem starego. Grałeś w to?
Tak.
Stary, my się nawet zwalnialiśmy, znaczy zwalnialiśmy, zrywaliśmy się ze szkoły w paręnaście osób, żeby sobie iść do kawiarenki, żeby w to pograć. Jeszcze e, to, wtedy jeszcze chyba C S a nie było. E, my się urywaliśmy na Unreal Tournament i Quake'a trój trzy Arena.
No to my się na C S a urwaliśmy.
Ale też tak na zasadzie, że idzie dziewięć osób.
Nie no, po siedem, osiem. Tak o.
E, mogę mieć handel z Naban. Shigeru z rusznicami na bański port handlowy. Nie.
Nie, spierdolę.
Nie będzie. Dobra, no tutaj oczywiście są niezadowoleni, jak to tradycyjnie bywa. Mogę rozwinąć targ, mogę rozwinąć inne rzeczy. Ninja do Echizen. Jest moja armia ninja. Czemu znowu są lagi w tej grze? Wiecznie w tej grze są lagi.
Ty, weź wyciągnij tego swojego generałka z Shinano Północnego, o tutaj, stąd.
No.
Podpnij go pod granicę z moim wasalem. Bo ty masz akurat tam sam ruch, będziesz moimi posiłkami, bo ja mu sam mogę nie dać rady jedną.
Ale wiesz, że ja tutaj nie mogę za bardzo tego ruszyć, bo będę miał niepokoje. Musisz sobie radzić.
<sighs> Useless.
<laughs> Po prostu musisz sobie radzić. Hmm, może być. Dobra, ja muszę go przerzucić na północ, pozbierać armię, którą będę mógł odbić sobie Echizen i iść dalej na... To jest wschód czy zachód? Zachód.
O, my już wyeliminowaliśmy Hattori.
No jak?
Słodko.
Kurde, muszę trochę zamków porozwijać. Kaga. O, zajebiście. W Kaga mam srebrne pancerze, nie zauważyłem tego. Nice.
Taki. Mało znaczący.
No żebyś wiedział. A tu się jeszcze ulepszy.
A.
Właśnie do środka.
Ty masz problem z buntownikami.
No właśnie, no na północ mi się sypie wszystko przecież. To mi jeszcze każe gdzieś wychodzić. No i znowu nie naprawię dojo Naginat. Boże, wiecznie płonący budynek będzie. A, więc tak, stąd nikogo nie zabiorę. Mówię śmiesznie. Mam tak roz, jakoś rozprowadzoną tą armię, że nie wiem za bardzo, gdzie są moje jednostki, tak dawno graliśmy.
Jeden oddział się jeszcze tutaj zgrupuje. I pięć tur do tego. Hmm. Mogę ze wszystkimi handlować prawie. Tylko niech wszyscy mają ze mną wrogość. Ja mam oczy, może będzie się handlować. Twój wasal. Nie!
Ja go zaraz rozpierdzielę.
No to rozpierdziel go. I przyślij mi pieniądze.
Mówisz?
No. I, i dobra. I kończę, bo tu nic nie mogę, nie mogę nic więcej zrobić. I za chwilę mi się tutaj coś zwinie na pasek, bo pewnie Skype głupieje. Bom, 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 bom. Dwa na wojownika, wspaniale. Podnieśmy podatki. Sześć tysięcy dochodu.
Lol.
Pięknie. Nareszcie zaczynają być to dobrze wyglądać.
Ciekawe, ile ja wydaję na armię.
Lepiej nie patrz.
sześć tysięcy pięćset, lol.
Żyj w błogiej nieświadomości.
A. Dobra. Co to kurde jest? Hm. O, dzień dobry.
Tam w ogóle rozwijasz te zamki?
Które?
Wszystkie.
Oj tam, żeby nie było niepokoju.
Ja muszę zacząć, bo tak mam jedenaście żywności i nie rozwijam. Pięciu straciłeś! Ha! Lama.
Bo ja mam samych Ashigaru, jeszcze samych Zjari. Mam jeden oddział strzelców.
<laughs> Ale za to ulepszony atak.
Ale na nic.
Wręcz. <laughs> Twoich strzelców.
Co?
Bo twoi, twoi strzelcy mają ulepszony atak wręcz.
Bo są hardkorowymi strzelcami, a nie jakieś tam popierdółki jak u ciebie.
Hmm. Moi mają łuski, to im wystarcza.
Na dupie.
Mogą być i na dupie, byleby chroniły przed strzałami. Czemu ta prowincja tak dymi? To jest anormalne!
O. No to zaraz będzie koniec mojego cudownego wasala.
No co? Wiedzieć w tyłek?
I on...
Uuu, zmontowałeś armię.
I nagle bunt. Mimo że generał cztery gwiazdki. Pięć lojalności. I tak bunt. <laughs> Bo taki ma widzimisię.
Lol. Tak z dupy.
Kurde, latasz po tej mapie, nie wiem co się dzieje.
<laughs> Ty wiesz, że mi zaraz w sumie Shogun, znaczy nam w sumie wojnę wypowie?
No to wszyscy nam wtedy wojnę wypowiedzą, ale on się nie ruszy.
No wiem. Tylko chodzi mi, że... Tak wiem.
Spoko, ja przejmuję Kyoto, bardziej wartościowe.
Minimalna wygrana. Zabiłem tysiąc razy więcej niż on.
Ty i tak nie masz tutaj armii. Ja sobie przejmę Kyoto.
Mamy wojnę z Takaoka?
Staka, okej, nie? Czy ja mam w stanie pokoju?
Mam z kimś przyjaźń!
Ze mną.
A, z tobą.
<laughs>
Kurde, już zapomniałem, jak to jest mieć z kimś przyjaźń.
Cały czas jestem twoim wsparciem i ogólnie. Ty mi takie rzeczy mówisz. Co tu mam za armię? Ashigaru. Boże, ja mam wszędzie Ashigaru, muszę coś lepszego powerbować. Hmm.
Kurde, tutaj mam jakieś wariackie armie. Dobra, koniec tortury.
O, Datek chce ze mną traktat pokojowy. Hmm, jak zwykle. Dwa tysiące.
<laughs>
Tradycyjna stawka. Zażądaj. Dwa tysiące będziemy mogli dojść do porozumienia. No, ci mogę powiedzmy dać prawo przemarszu bez ograniczeń.
Ty!
No.
Ja resetuję Skype'a, bo cię słychać jak robota.
Mm, no, ja ciebie słyszę normalnie i